Jest z nami kapitan rocznika dwa tysiące dwa K S Drukarz Warszawa, Oskar Żurawski. Oskar, powiedz, jak przebiegają przygotowania do rundy wiosennej?
E, No to ciężko pracujemy. E, Wiadomo, pogoda jest e, niesprzyjająca. My przyjeżdżamy codziennie rano, wstajemy na treningi. Przyjeżdżamy, przygotowujemy się, motoryka, indywidualne treningi. Ciężko. Ogólnie przygotowujemy się bardzo mocno do rundy, do sezonu.
Jak twoja forma, Oskar? Jak czujesz się już na siłach? Już byś mog-, mogłaby już runda ruszać w ten weekend, czy jeszcze potrzebujesz trochę czasu, żeby dojechać z formą?
No, jeszcze chyba potrzebuję trochę czasu, żeby podjechać z formą, bo jeszcze nie, nie wszystko jest na właściwych torach i trzeba jeszcze wrócić trochę do formy.
Oskar, z naszą drużyną zaczął trenować twój brat Oliwier. Jak, jak, jak patrzysz tak z boku, jako starszy brat, jakie jego umiejętności, jak się czuje w drużynie?
No już jeszcze nie jest do końca e, jakby taki, e, nie jest do końca,
Dobra, trenero, to ja idę.
nie jest do końca taki odważny, jeszcze trochę się boi, ale myślę, że z czasem już będzie mu przychodziło i coraz łatwiej będzie. A dobrze nawet sobie radzi. Tam obserwowałem go.
Czyli jakie perspektywy na nadchodzącą rundę wiosenną? Czy drużyna dwa tysiące dwa?
E, awa, awans do Ekstraligi.
Dziękuję.